Cześć, z tej strony Stefan, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagramy w Witchaven. A my e, będziemy ogrywać sobie dzisiaj mapkę numer siedem. Co zresztą... Oż, a już na dzień dobry coś nam spada na głowy. Mamy jeszcze topór bitewny. Albo sobie pięściami na razie poradzimy. Nie, jeszcze raz. Jeszcze raz, bo niechcący użyłem zwoju latania. Okej. Pięściami je załatwimy. A co? Z D K I. No i tak jak już mówiłem, będę po tej serii będę nagrywał na pewno Gorki siedemnaście. A potem chcę sobie odświeżyć serię z Diablo, to znaczy odświeżyć, w sensie w ogóle nagrać ją od nowa, bo jest tego jednak warta. Dobra, zobaczymy, co tutaj mamy. O, mamy siedem miksturek lecze-, leczniczych. No i w tym, w tym roku jeszcze chciałbym nagrać Maxa Payne'a, to może nawet zimą, to by był taki dobry klimat do tego. Julius ostatnio zachęcił mnie do takiej gierki jak GreedFall. W ogóle dużo będę chciał przejść sobie takich, tak jak już mówiłem, gier, które, które polegają na użyciu broni białej. No, GreedFall to taka fajna, fajna R P G w renesansowych klimatach. Dobra. O, mam miecz, super. A tego trolla szybko skasuję, znaczy ogra. Ta wspomniana gierka o wikingach, Warhammer Chaosbane. Um. O, nie, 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 tak, tak to ja się nie bawię, ludzie, no. Znaczy, ludzie w odniesieniu do was to jest yy, spore, naprawdę spore nadużycie. Zapiszę sobie lepiej.
Tu wolę użyć tej potki. Dobra, mamy przynajmniej zwój latania. Co jest ciekawego? O! Atomówka, moi drodzy. Muszę się wydostać zwojem latania, tylko szybko zanim mnie... W ogóle spacją się unosimy. Ale będzie to dla ciebie haniebna. No właśnie, zawsze mam dylemat, czy, czy określenie śmierć to jest zasadne w tym przypadku. No ale okej. Dobra, jeden z segmentów tej mapy. Jedno z ramion wskaz- wskazywanych przez tę gwiazdę już zostało, że tak powiem, odsłonięte. No i po kolei po prostu będziemy sobie przemierzać te korytarze. O, o, tutaj mamy kolejne jakieś... Dobra, i co nas tu czeka? No z takich gier, gdzie użycie broni białej jest yy, istotne, no to jest Morrowind i bardzo chciałbym tę grę przejść, tylko najpierw muszę się jej nauczyć. Sobie jeszcze raz uważnie obejrzeć początek Zagrajmy Juliusa. W całości oczywiście nie będę oglądał, no bo chcę, nie chcę sobie spoilerować. A w całość sobie już obejrzę, jak samemu przejdę. No i prawdopodobnie... O, to nam może dać dużo expa. Pytanie, czy nie ma tam więcej bestyjek? Czy to mnie nie wabi w jakąś pułapkę? Oczywiście, że wabiło mnie w pułapkę. Ja się nie dałem. Muszę wziąć ten łuk. No, ktoś próbował podać pomocną dłoń, ale... No ale widzicie, jak to, jak to z tym bywa, nie? Chcesz komuś podać pomocną dłoń, no to ją, to ją możesz niestety stracić.
Dobra, w każdym razie kolejna odnoga tej gwiazdy została spenetrowana. Tu będziemy dużo sejwować. Tę misję akurat pamiętam doskonale. Dobra. Ciachałem cią. E, aha. Tu uważajmy na te skorupiaczki, bo one, jak już wiemy, potrafią... Mhm. Zdążył dziad. Więcej na razie nie zużywam. Dobra, pobiję go. Tu jest... O, oho. Tu lepiej się nie zapuszczać bez zwoju. Bez stosownego zwoju. Jakim jest zwój nocnej wizji. Kurde. No, oczywiście mnie zdążył zatruć. O. A przynajmniej mam nadzieję, mam nadzieję, że się nie nadzieję. Widziałem jaskiniowego y, goblina. Kur. Widziałem jaskiniowego goblina. Oczywiście poisoned. Dobra, zabiłem go. Tylko muszę jeszcze te potki, te odtruwające wziąć. Wiem, że tu jesteś. Wiem, że tu jesteś, bydlaku. Tu save'a lepiej <laughs> zrobić, bo to w takich dość niebezpiecznych okolicznościach to... Oczywiście już mi włączyli światło, oczywiście już...
No, tak jak mówiłem już wcześniej, można mapkę zwiększać, zmniejszać. Mm, dobra, tylko najpierw w te drzwi na razie nie będziemy iść. Tylko zobaczymy, co jest po obu stronach tego labiryntu. Kurde. No, oczywiście szarża tu się może kończyć tak jak się kończy. Tu są zaznaczone pułapki. O, takie, takie kruche, takie kruche fragmenty. Dobra. I coś tu na pewno jest ciekawego. Zwój. Przecież przydałby się taki mózgowy. Dobra, i kolejny diabełek, ale nie chcę mi się marnować na niego. Nie chcę mi się na niego marnować zwoju odporności na ogień, yy, miksturki odporności na ogień. No i no miałem, jak już wcześniej zapowiadałem, przejść do takiego pełnokrwistego retro i koncentrować się na gr- grach, które poznałem dzięki Komputer Świat Gry i które poznałem dzięki stronie Stare Gry kropka net. Kurde, kolejne, kolejne w ciemnicy jakieś te. Więc chciałbym się na pewno nauczyć grać w cywilizację i ją nagrać, co myślę, że tylko, że zaczynałem od strategii w ogóle ten kanał. To cywilizacja w sumie powinna się u mnie znaleźć. O, tutaj jest jakiś korytarz, który mogę przejść, ale Nie bez, nie bez potki odporności na ogień. No tak, na pewno obie części cywilizacji. Trójka, no to to jest taka... Jest bardzo rozbudowana. To dobrze, że jest rozbudowana, tylko no na razie najpierw musiałbym się nauczyć grać w te dwie pierwsze części, bo wiem, jak to może dla co po niektórych brzmieć, że muszę się nauczyć grać w grę. Co tu trzeba umieć? <laughs> No trzeba umieć niestety, bo jednak ogranie danego tytułu wiąże się z nabraniem doświadczenia. Ogranie danego tytułu wiąże się z nabraniem pewnego doświadczenia. O, o w mordę, prawie mnie, prawie by mnie zgniotł. A to już labirynt, który przemierzałem wcześniej, chyba. A to jest czujnik ruchu. Dobra. No to jeszcze raz trzeba. Tym razem w tamten zakamarek. No i okej. Skorupiaczka z miecza załatwimy. O ile trafimy. No, o, mam... Nawet nie zauważyłem, kiedy ja zdobyłem ta. Kiedy ja... Co to jest? Coś mi się zacięło. Dobra, nieważne. Ważne, że... Ważne, że są nasi starzy znajomi. Yy... Czarnego klucza potrzebujemy. Dobra. Yy, tu Julius słusznie zwrócił uwagę na to. Znaczy, trochę miał rację, trochę nie miał. Yy, mówiąc o tym, że Jak na grę, w której um, amunicję, zużywanie amunicji jest zastąpione przez zużycie wytrzymałości broni, no to tej broni trochę mało wypada. Okej, no z tym się zgodzę. Z jednej strony, aczkolwiek no z drugiej strony też ta gra wymusza przez to pewną taktykę. Znaczy no to z drugiej strony no nie, za, nie zawsze to jest dobre, że gra coś wymusza. No, a, zapomniałem, że tu czarny klucz muszę zdobyć. Yy, Ta gra wymusza pewną taktykę, żeby no tej broni jednak trochę oszczędzać. O. Niestety spalił się ze wstydu chłopak. Tak mi przykro. O, jest czarny klucz. Tylko pilnowany. Ja mógłbym uciec z tym i byś świecił przed swoim pasterzem oczami. O, będzie pojedynek na topory, który wygrałem. Nie jest do końca uczciwie, bo mam potkę. Nie do końca uczciwie, bo wcześniej go zraniłem szybszą bronią. Ale co tam się będę przejmował. Ja tu nie walczę z jakimiś honorowymi przeciwnikami. No ta gra wymusza pewną taktykę tego, jak wykorzystać daną broń, w jaki sposób jej użyć i, w jak, i jak ją oszczędzać i dopasować do konkretnych przeciwników, no bo wiadomo, że nie będziemy ciachać toporem jakichś leśnych goblinów, co zresztą robiłem czasami. O, tutaj ten pojedynek wygram. Bez... Tylko źle zacząłem, ale, ale dobrze to skończę. A, jak ja to uwielbiam, moi drodzy. Jak ja to uwielbiam. Dobra, mamy złoty klucz. To zapewne możemy iść z tym do jakiejś odnogi innej. Ja to chyba wszystko zwiedziłem, czy nie?
Aha, widzę jeden punkt, którego nie... w którym nie byłem. Znaczy, którego jeszcze nie udało mi się otworzyć. Tylko pytanie, czy ja tam nie będę miał za ciemno. Będę miał jak sobie rozświetlić tę drogę. Dobra, użyję jeszcze jednej tej potki. Szybko, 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 szybko. O, tak. Dobra, jest pentagram. Super, tylko trzeba jeszcze z tą krówką wygrać pojedynek. Stawka jest duża. No. Bo oprócz pentagramu mamy też różne inne fajne znajdźki. sześćdziesiąt osiem, dobra. Teraz musimy dostać się tam, gdzie... No na środek tego. Sam środek poprzedniej e, planszy. Znaczy poprzedniej, nie, nie tyle poprzedniej, co z tego głównego kręgu, z którego wyszliśmy. Ale exp to jest zbyt kuszący, żebym miał cię tu zostawić przy życiu. Ja nie mam nic, żadnej broni. O, mam jeszcze miecz, mam. Super. Nawet nie zauważyłem, kiedy zdobyłem piąty poziom. Coś jeszcze słyszę, coś jeszcze słyszę. W dwójce gra nas informowała o tym, o tym, ile, ile nam się udało w danej, na danej mapce osiągnąć.
Oczywiście oberwałem, ale to trudno. Dobra. Zawsze na koniec poziomu nas informowała, ilu przeciwników udało nam się zabić, z ilu, no i ile znajdziek z ilu nam się udało odnaleźć. No zapewne nie znaleźliśmy wszystkich, no ale chodzi o to, żeby spenetrować wszystkie korytarze i co znajdziemy, to znajdziemy, a co nie, no to już trudno. No tak czy inaczej, dotarliśmy do mapki numer osiem, którą sobie zaczniemy w odcinku następnym, a w tym odcinku żegnam się z wami i do usłyszenia.